Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Phasmophobii i... No kurde, znowu Melcik z nami jest, jakby...
Siema!
I wlazła w się... Ja pierdzielę, ty masz czarne łapy, jak się tak...
Wow.
Jo!
Jak tu ciemno!
Ale ciemnica.
Kurczę! Czekaj, muszę porównać.
A to...
Kurde. Jesteś bardziej pusta niż ściana.
A to jest... <laughs> A to jest Boża piłka oczywiście.
To jest naświetlana piłka.
Tak. Także witamy tutaj ponownie duetem w odcineczku. Pamiętajcie, jak się wam spodoba, to zostawcie i subskrybcie, zalajkujcie, zakomentujcie i dzisiaj co? Zagramy z Sunny Meadows, nieprawdaż?
Benek! Patrz! Tam jest Benek!
I właśnie, moi drodzy, właśnie wtedy doszło do tego momentu, że ten policjant przydusił tego pana.
<laughs> O nie.
Benek, co oni ci zrobili? Benek!
Naprawili mnie.
Benek!
Troszeczkę przydusili.
O!
Moje kule.
<laughs>
Patrz. <laughs>
Benek!
Ale ty! To prawie flipa zrobiło, Benek, ty prawie stanęło. Widziałeś to?
Faktycznie miało wyjść inaczej.
Aj. It.
Sylwek, Sylwek, czy ty widzisz? Coś jest z nim nie tak. Coś z nim zrobili.
Jak to ze mną jest? Wszystko jest ze mną dobrze.
Bo co? Bo ma zakola?
Przecież Benek tak nie wyglądał. Coś z nim zrobili. Trzeba to naprawić. Trzeba go naprawić.
Ja tylko trochę schudłem. Jak mnie naprawić chcecie?
Jak ty chcesz go naprawić?
Właśnie.
Trzeba znaleźć magiczną recepturę na mapie i go odratować.
Na wybielacz?
<laughs> Uspokójcie się, Chryste.
Ja pierdolę. Bo co? Bo ma czarne ciuchy? Ja pierdzielę, bo co? Musi na biało być? Co to jest Mr. White, Mr. Clean?
<laughs> Mr. Beast?
Mr. Beast? Dobra, dosyć kekowania, weźmy, ruszmy w przygodę.
Dobra.
Łowienia duchów po prostu tutaj. Ja dzisiaj po prostu nie wziąłem tabletek i się Benek zrespił.
Jak zawsze. Czekałem na niego od 6 rano. Ej, długo czekałem.
Benek codziennie wydzwania do mnie o 6 rano i pyta o nagrywki.
Gdzie są moje 2 bitcoiny?
O?
Co pan jest?
Jack Mills. Dobra, Mills chyba.
No.
Jack Mills.
Chciałem to powiedzieć ogółem. Całe te.
O Boże. Ja już wiem jak na...
Synonim Milfa to Melcik, potwierdzam.
O!
Znowu potwierdzasz, moja droga.
Nie, proszę, nie rób tego.
Tak.
Ja już wiem jak nazwę ten odcinek. Ten odcinek zostanie zbanowany.
Nie.
<clears throat>
O!
Muszę wyłączyć muzykę z Undertale'a.
Undertale? Mamy lalkę, moi drodzy.
Undertale?
Rozejdźmy się, a ja ją ukuję.
Okej. My w ogóle gramy na restricted czy na pełnym?
Nie wiem.
Pełnym, na pełnym.
To idę na dół.
O, Benka słyszę.
Idź na dół.
Dobra. To ty idź w lewo, ja idę w prawo.
<laughs>
Ty idź w lewo, a ja... Tam jest Okej, to idę jednak w prawo.
Nie kwestionuj mojej logiki.
Przepraszam.
Nawet jeśli jest do dupy.
Jestem po prostu głupi.
Ho!
Po prostu nie jesteś sobą, kiedy jesteś głodny, Sylwek.
<laughs>
Kurde, Sylwek, to ty cały czas nie jesteś sobą.
Zjedz Snickersa, bratku.
Nie jadłem...
Co jest?
No właśnie... Nie jadłem Snickersa, no.
Kurde ten. O. Gwiazdorzysz.
Może ja chyba Benka pod sobą słyszę.
To czemu robisz darmową reklamę?
Tak!
Co jest? A, to są dźwięki mapy, faktycznie.
O! Złapało mi ducha w prawym skrzydle gdzieś.
Idę.
Ja nawet nie wiem, w którym skrzydle jestem.
Ty jesteś w piwnicy.
W tym podziemnym.
Tam pod ziemią.
To się zgadza.
Tym rizującym.
Ale Riz, bratku.
Ale gijat masz, bratku.
O Boże, spotykamy się znowu.
Meflap. Zobacz. Ej, nie zamykaj mnie. Proszę, nie zostawiaj mnie samego.
Czekaj, kurde.
Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem. Ale słyszałem jakiś rzut itemem tutaj gdzieś na dole.
Jakiś tup... O!
O, mamy to! Jemy w 5.
Proszę bardzo.
Gdzie wy jesteście?
W piwnicy.
Aha!
Rzucił strzykawą.
Dosłownie jak pójdziesz na prawe skrzydło i zejdziesz po schodach, to tam drugi pokój.
Ej, Kingslayer. A ile ty teraz bierzesz tego teścia?
O.
Co?
Kuj.
<laughs> No czekaj. No ale nie trzęś się tak, jakbyś miał czopa w dupie. O! Już poszło.
O!
Ty, bo ja tej strzykawy nie umyłem, stary.
Ty, czemu ja słyszałem pianino?
Ja słyszałem drzwi z lewej strony, jakby się otwierały.
Kurde. Ty, ale w tym szpitalu, znaczy na samym Meadows, to na tej oktowizji, to jest naprawdę Outlast taki.
No, żeby tylko Outlast.
Kończyliśmy w psychiatryku po prostu, nie? Dobra, ty, na chuj my tu stoimy, możemy zrzucić temy i iść po nowe? Jakby.
To jest plan.
No właśnie. No ale dobra, jest M w 5, także tutaj, proszę państwa, joink. I teraz duch powinien zacząć hunta.
Guys, bo tu jest 14 stopni.
Ale w tamtym pokoiku?
O! Jak to?
No?
Może Twins?
Chwila.
To czekajcie, ukuję lalę. <laughs> I będzie serce i takie, o nie.
Czekaj, no ukuj.
No dobra, już biorę, uwaga.
Tam gdzieś rzucił. A jest tutaj EMF? Jest.
Wiecie co, dla dobra zespołu wezmę sobie strzykawę.
Dobra.
Zażyję, bo wiecie.
To jest tu?
Hehe, bo wiecie.
Nie ma to jak nagrywać odcinek o północy, kiedy ja po 6 wstaję do pracy. <laughs> Świetnie.
Widzowie i tak by siedział do trzeciej.
To prawda. Ciekawe dlaczego.
Nie wiem.
Nie wiem.
Ja tu tylko sprzątam.
O!
Rel? A gotuję. Jest łapka.
Prawda. Fingerprinty?
Tak.
Jinn Goryo My... O, no to Goryo niemożliwe. Ciekawie. Jinn nie będzie przyspieszał, bo nie wiem, gdzie są korki. W sumie.
To jest 14, a w środku nie ma, tak?
<clears throat> Don Hector?
On ogólnie, to jest dziwna sprawa, bo w tym pokoju, co mi pokazał przed chwilą piąteczkę, to kolega, kurde, też tak sobie trochę
<laughs> Przepraszam, widzowie.
teraz lewy,
Przepraszam za wasze uszy w tym momencie, co robiłem.
Co ty robiłeś?
Czekaj. A słyszysz to, jak rzucam, że dzwoni?
Nie.
To weź sobie tak na biurko i naciskaj ciągle EG.
Mówisz? Dodaj mi go. Gdzie on leży? O. O mój Boże.
No, uszy wyjebane, nie? Bratku mniam.
A na pewno jak masz głośną słuchawki jak ja.
No, ja tutaj przepraszam, widzowie.
Dzwonek incydent.
Nasze zachowanie w dzisiejszym odcinku wskazuje jawnie na to, że no jakby, no, że powinniśmy skończyć w tym psychiatryku jakby żywot.
że jest coś z tobą nie tak. Mów o sobie, mów o sobie.
Jakby mieliśmy tu być, ale zamknęli go, zanim przyjechaliśmy.
Oni tu przyjechali, a ja tu grasowałem po tym szpitalu od roku.
Razem z Popkiem.
A czym się żywiłem? Tynkiem ze ścian.
Dobre to?
Kto się tam spirit boxem bawi?
Ja.
Ale po co?
Lubię.
Wiesz co, bo on dotyka te drzwi, a temperatura tutaj była niska.
To postawię kruca pomiędzy.
Dalej jest.
To patrz, robię tak. Ciup, ciup, ciup.
I brought a Bible. O.
Znowu dotknął drzwi.
No, cały czas jest łapka. Robaka to nie będzie.
To tu widzę jakieś tuptanie.
O, stópki. Rób zdjęcie stópek.
Drzwi obok dotknął, czy mi się wydawało?
Tak, tutaj dotknął chyba.
Mhm. Tak, jest.
Tak.
Ja, das stimmt.
Tak? Sobie tak kliknął książką.
Na razie ani razu nie było 6 palców. Pokaż 6 palców, dawaj obaczek.
Dalej.
No dawaj.
Ej, no bo tej dalej są 2 stopnie. On ma strasznie chory zasięg.
No wiesz, te dwa pokoje tutaj tak są relatywnie blisko, nie?
Ale fajny dźwięk.
Niby tak. Dobra, panowie. Sio. Sio, sio, sio.
Ale co ty chcesz robić, jak mamy dwa dowody?
Bez kitu.
<laughs> Ja myślę, że my musimy natrzaskać zdjęcia.
O, no.
Właśnie, jakie są obiektywy?
No jedno mamy.
Znowu ty ćknął drzwi?
Mamy spierdzielić duchowi podczas hunta.
Dobra, tutaj jedną Disturbed Salt zrobił. Bardzo dobrze, bardzo ładnie, duchu. O czymś joinknął ty.
Ja myślę, że to jest chyba dobry pomysł, żeby przynieść smudge'e i odpalić lalę. W ramach nauki.
6 palców, 6 palców, 6 palców, 6 palców, 6 palców.
O,
Jest?
Jest.
no to bakę.
Super.
Esa.
Ale jajca, udało się. Nie wiem, to wiecie, trzeba po prostu hunta kontentowego zrobić.
No tak. Tylko pójdźmy chociaż po smudge'e.
Tak, ja czekam jeszcze na jedno zdjęcie.
Miau, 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 miau. Ja mam jednego.
Przestań. Co ty miałkasz? Co ty miał? O kurde, wiadro, Anomaly cosplay za chwilę jest.
<clears throat>
O, przepraszam widzowie, przepraszam, przepraszam.
Au, au. Co to było?
Nie.
Au Long Johnson.
Jak on to powiedział?
<laughs> Jak on to powiedział?
<laughs>
Ty, ale ten duch może jakąś interakcję zrobić ze swojej oprócz tych pięknych 5, 6 paluszków. Mniam. Przepraszam. Przepraszam, to było... Modlisz się?
Odpisuję Jareczkowi, bo pisze, że jakby dostał w Eurojackpocie 10 koła, to czy ty byś dostał zawał? Bo mu napisałam, że myślę, że tak, napisałam mu, że myślę, że nie jesteś na to gotowy.
Czy ja bym dostał zawał? A co, planuję mi oddać Eurojackpota? Dobra, mamy full zdjątek generalnie.
Nice.
Ja idę po smudża. Bo ja chcę...
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Póki, trochę zło.
Ale potrzebuję więcej, bo ja chcę zobaczyć, jak on shapeshiftuje. I tak muszę z latarkę wziąć. O, dzień dobry.
Ty, Pan Jezus już się zbliża.
Długo pan tu jest?
Jakiś 4 noce.
Jak wytrzymacie te kadzidła w ogóle?
Nie wiem.
Sylwek, ja mam dla ciebie idealne miejsce.
Tak.
Chodź ze mną na chwilę. Chodź, chodź, chodź. Patrz, w tym pokoju są małe kotki i małe pieski.
Masz klucz? Masz klucz? Zamykaj, zamykaj.
Let me out! Halo?
Eee!
Co jest?
<laughs> Znam magię.
Wracaj! <laughs> Wracaj do środka.
I'm <laughs> a wizard, Harry.
<laughs>
Sylwek, jesteś porypany, zapisuję cię do szkolnego psychologa.
O.
Ale Wiksa.
Grill, ognisko, hard, bez ponad wszystko.
Co się dzieje z tymi drzwiami? One się trzęsą, przestraszyły się chyba. Nie, czekaj, bo to pokój bez klamek. Ty, ale imagine, że... O kurde, ale patrzcie, jaki był plot twist, gdyby drzwi... Ty, a nie, one mają klamkę od... Znaczy... Łe.
Jak to mają klamkę? Ty.
Ha, teraz ty tu zostajesz.
Ty.
<laughs>
Jak się otwierało drzwi? To jest dobre pytanie. O. No właśnie tak. Kurwa! Mówimy! O.
Ale patrz, imagine, że to by był taki plot twist, że te drzwi faktycznie się da otworzyć od zewnątrz, ale jakbyś był w środku, to się nie da. I jakby duch, powiedzmy, zrobił ci ghost event... O kurde. Jakby ci duch zrobił eventa, że zamyka ci drzwi za tobą i nie możesz wyjść.
Dzień dobry.
Bez kitu. To było pojebane.
O Boże, drogi!
Ty mi nic lepiej, Sylwek, nie mów z drzwiami, bo ja po
Drzwi...
Melcik jak wychodzi to z zawiasami, zobacz to.
wczoraj miałam...
<laughs> Ej, nie, no...
Sylwek, ja po wczoraj jestem straumatyzowany.
Dlaczego?
Drzwiami w ścianie.
A, nie wiem, nie pamiętam, o co chodzi.
Aha, fajnie. No co wczoraj ostatnią mapę, co wyłączyłam grę, bo psycha mi się, co nie mogłam wyjść.
Aha.
Dalej nie pamiętasz.
Co jest? Kurwa, jak się drzwi otwierały?
Co jest?
<laughs> Nie umiem otwierać drzwi.
Czekajcie.
Dobra, kujesz tą lalę, czy nie?
No czekaj, no biorę smacza, kolego.
Szybciej, kurde tego ty...
Nie mogę.
Mimo Sylwek wymyśla,
Bo on hanci.
ty chancisz.
Co?
No on hanci, są drzwi zamknięte.
Pierdzielisz.
No nie. No zobacz. No.
Elo, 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 elo. A nie, nie słychać mnie w grze, no ta faktycznie nie mam podwójnego mikrofonu.
Miau, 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 miau. Miau, miau, miau.
Przestań miauczeć. O Boże.
Miau, miau, miau.
Przester.
Chyba ktoś Whiskasa nie opierdolił ostatnio.
O.
Sylwek, kupisz mi
O, słyszę Hektora.
Hektor Salamonki.
Whiskasa.
Whiskasa? No nie wiem.
Hektor Salamanka.
<laughs>
Salamonki.
Uwielbiałam go.
Look at me, Hector.
Monka S.
It's not purple. It is purple.
Is purple.
<clears throat> Przepraszam.
No. <clears throat>
I teraz ja sobie wyobrażam każdego normalnego widza, który ogląda ten odcinek i ma takie: Co tu się actually kurwa dzieje?
Nie? Jest trzech ludzi? Pierdolą głupoty?
Benek, trzymaj smudge'a.
Artur, przynieś kadzidło.
Ale ja mam kadzidło.
No ale weź te, ja biorę lalę i idziemy do piwnicy. Idziemy się bawić.
Aha.
I wanna play a game.
No to chodź.
Jakie ładne miejsce.
To chodź, Jigsaw. Ej, nie te drzwi.
Bardzo ładne miejsce, co?
<clears throat> Czytanie z księgi świętego Mateusza.
O, Sylwek powraca do korzeni.
<laughs> Dobra.
<laughs> Aż tego posłuchać. O.
Chodźcie, idziemy do piwnicy. Idziemy, idziemy się ganiać. Idziemy, idziemy. Trzeba pokazać widzom, że to jest Obake. Oni mi nie uwierzą.
A ktoś ci wierzy?
Czekaj, bo tu są te drzwi, ty, ja stąd idę, halo.
Co?
Benek.
A, faktycznie. Ty, masz tu ci rzucam smudge, żeby nie było.
No wbije się to serce, dziękuję.
O.
Ducha nie ma.
Proszę, dla was.
Nice sudes.
O kurde. Ty.
No idzie ten kasztan?
No, no. To jest dobre pytanie. Chłop się eksmitował.
Chyba spaliliśmy.
No, no nie, no bo hunt jest, bo są zamknięte drzwi. Czy on się zrespił tam gdzieś dalej i jakby...
No, ale... Sęk w tym, że gdzieś jest indziej.
No właśnie. But where?
Pytanie świętego Barabasza.
Ej, no ale to jest najbardziej essa Sunny Meadows, jakie mi się chyba w życiu trafiło. Nie dość, że Obake pokazał swój dowód, to duch ani razu nie schancił tak, żeby był blisko kogoś. Jakby... Au.
Kinda sus.
W ogóle tutaj jest ta karteczka z Monki, bo...
Church vibes. No, z życzeniem, no.
Wiedziałam. Że mnie to, że ta książka tak krzywo leży.
Ja właśnie kiedyś chodziłem po Sunny Meadows jakąś godzinę, szukając tych wishy, jak wyszła małpia łapa, żeby nagrać odcinek o tych wishach.
Pamiętam, bo z tą siedziałem na Discordzie.
No.
No, było. I co w tej książce piszą? Coś ciekawego przynajmniej?
I to co? Chyba uciekamy, nie? Nie będziemy tutaj się kurde ganiać z tym duchem, tym wielkim tym.
Ale questy.
Ale przynajmniej
Ale to po co ci ten quest?
to spalę.
Ghost Event? O Boże, okadził. W kościele akurat w kaplicy jesteśmy.
Pan Jezus już się zbliża. Ład.
Nic.
Też tak myślę.
<laughs>
<laughs>
W ogóle, nie no, teraz znajdź kość challenge na Sunny Meadows, nie? <laughs> Życzę
Dobra,
Jak na...
sobie po...
dajcie mi chwilę.
Nie no, ale i na Sunny
Dobra.
Dobra, Benek, kto pierwszy znajdzie kość, dostaje 5 dych od Sylwka.
Meadows... O! No, nie, ja idę z tego Investigate'a, ja teraz wychodzę w tym momencie.
O!
Fajnie, że nie możesz odjechać bez nas, S.
S?
Czekaj. Escape i patrz, mogę cię kiknąć.
Huntuję.
<laughs> Mogę was kiknąć i sobie uciec. Ale gdzie on jest?
Ty bez...
Czy ten duch to w ogóle istnieje?
To jest dobre pytanie.
Dobra, przyznaj się, że pod odcinek ustawiłeś przyjaznego ducha i tyle.
Bo ja mam No pewnie, że tak. Nie no, to jest Nightmare.
Kurde, mgła jest.
Mgiełka. Holy shit. Ale cień tego kadzidła jaki wielki. Ale bydle.
Benek, na co wydasz to 50 zł?
W szczytnym celu. Na specjale.
Czyżby liquid? A, też świetny cel w sumie.
No.
Jeżeli to będzie jakaś żuchwa.
Nie. Nie no, ja błagam was, ucieknijmy stąd po prostu.
Nie.
No weź, no.
5 dyszek to nie chodzi piechotą. Tyle dzisiaj
Idziemy do...
5 dyszek to jest...
tyle dzisiaj, tyle, znaczy to 50 zł, no tyle ile dzisiaj dostałeś od Jareczka, to ci 5 dych nie powinno być szkoda.
Jest mi.
O, właśnie.
Na Benka.
Na
Benek pewnie będzie pierwszy.
Benka 500 wydałem. Weź.
Fakt.
Nie narzekaj. Jesteś dobrym przyjacielem i kupiłeś mu prezent dobry.
Wypuśćcie mnie z tego psychiatryka, ja już nie chcę. Jareczek już w nim siedział, dlatego go tak długo nie było.
To ty go tu zamknąłeś. Ja myślałem, że siedział gdzieś w piwnicy.
Dobra. Zostaw Jareczka w najświętszym spokoju.
Ty Jezus.
Czekaj.
Hmm?
Uciekamy.
No, taki jest plan.
Ja ducha słyszę.
Oj, oj, jaki problem. Chodź.
<laughs> Zabrał kamerę.
I patrzcie, tutaj Sylwek będzie skakał. Weź coś powiedz do kamery.
<clears throat>
Ile masz lat, kurwa, odpowiedz.
Nie mam. Ja jeszcze się nie urodziłem, gościu.
To ma sens.
Ej, zobacz, a kto, co to jest? Kto to jest?
To mój stary.
Miau.
Sylwek, jak się kręciło klamką?
W lewo? W prawo?
Nie działa. To może w bok? O, działa.
O, czaj. Działa, działa.
Spierdalamy. Dawaj, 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 dawaj.
Przycielam. Teraz poglądamy sobie przez szybę, jak Melcik tu idzie. O ile ona tu trafi. To jest właśnie dobra zagwozdka. Nie, ja przepraszam, widzowie, to jest naprawdę psychiatryczny odcinek, bo tutaj nie ma żadnej treści.
Widzowie to jeszcze poczekają.
To jest po prostu clown fiesta, której potrzeba.
Czcze pierdolenie. Dokładnie.
Ale masz duży noktowizor.
Ale ty masz duży interes na czole.
Oło.
<laughs> Podniósł się.
<laughs> No fuck. Podniósł się. Boner incident.
Ha?
Ty, to jest chyba ciężarówka...
Ja nie wiedziałam, że taki pokój jest.
To jest ciężarówka Kaflaka chyba. Zobacz, to jest man.
To man jest?
Man?
O, korki włączyłam.
Co pierdolisz, to Iveco jest. To jest
Liberum veto.
7GHD666. Trzeba Co to za woda?
malborskie blachy. Co? To fontanna.
To? To jest fontanna?
No? Nie.
Nie pierdol.
To jest bidet.
No. Niech pierwszy rzuci kamień ten, którym myjąc się, kurde, nigdy nie szczał jakby. Myjąc się, nie?
Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie robił dwój do bidetu.
Nie mam kamienia, a rzuciłabym.
No Melcik, chodź tu.
Już
Ja 5 dyszek sobie nie odpuszczę.
ja się nawet poddałem.
Ja pierdzielę. Nie, nie. Ja zaraz kończę ten clown fiestowy odcinek.
Chwila, już się zaraz mi się kończą pokoje. Chwila.
Sylwek, ty słyszysz, jak się do nas odnosi ten barbarzyńca?
Miau.
O.
Miauczy.
Miauczy. Co jest?
Miau.
O nie no. Czekaj, mogę kamerę O, ty, może na kamerach ją znajdziemy.
Patrz, ej, Sylwek, zobacz, mogę ci umyć. Wziąłem gąbkę.
Gąbka, którą zajebałem.
<laughs>
<laughs> Nie powiem gdzie.
Ja też nie powiem gdzie.
A te korytarze, ty widzisz, na którymś ona musi być.
Tak, bo ty na złej stronie patrzysz. To trzeba najpierw gulu gulu wejść. O, P, O, R,
O jest. O!
O, pa, pa!
O!
O!
Czemu mnie tu nie ma?
A mnie? Mnie też nie ma.
Ale to ja tylko ciebie widzę.
Czekaj, robimy schizofrenię. Jo, dupio, pa! Uuu.
Uuu.
O, hipnoza. O, a teraz wysyłasz mi 200 tysięcy złotych.
Czekajcie.
O, gdzie jest mój portfel?
<laughs> Hipnoza, nie no, to jest naprawdę Clown Fiesta.
<laughs>
Ty, i teraz po prostu content to jest poszukiwania Melcik. Po prostu idziemy i będziemy jej szukać, bo nie wiadomo, gdzie ona jest.
Ty, Five Nights at Melcik.
O, Five, to nie, to jest Five Nights at Meadows.
Ach, Meadows. To się też tak
Ty widzisz, on znowu hanci. On znowu, kurwa, hanci. Znowu, kurwa, farci pierdzielony.
wszystko farci. Melcik, wracaj do nas.
No wracaj tu, Boże drogi.
Kurde mol.
Ja chcę już muzyczki w lobby.
Nie!
<laughs> Czy Melcik znajdzie kogoś? Dowiemy się w kolejnym odcinku.
W innym odcinku!
<laughs> Ej, bez kitu, bez kitu.
To be continued.
Widzowie, wiemy, że to jest. Wiemy, że to jest sobaka, nieprawdaż? Prawdaż. A czy Melcik znajdzie kogoś, to już się dowiemy w kolejnym odcinku, więc jeśli ten się spodobał, Clown Fiesta, to zostawcie lajka, zostawcie suba, zakomentujcie, napiszcie to be continued w komentarzach i widzimy się w kolejnym odcinku, także never.
Wiemy.